Obiecałam, moi drodzy, że pokażę Wam gazebo i jakie zaszły w nim zmiany, a zaszły w nim duże zmiany. Przede wszystkim wejdźmy do środka, bo jest ładna pogoda. Sorry, ale trawa nie jest skoszona, bo dopiero będę się tym zajmowała w weekend. Więc tak, powstała taka oto, jak widzicie, ława. Tę ławę zrobił mój mąż sam, także całe meble pod gazebo zrobił też mój mąż. A potem poduchy dokupiliśmy w Ikei. Wybraliśmy takie, które by nam po prostu tutaj pasowały. Mogę Wam pokazać mniej więcej, jak wygląda bok tego narożnika. Składa się on z dwóch takich sofek, które widzicie, możecie je rozdzielić i wyjąć nawet i postawić gdziekolwiek indziej na ogrodzie. I tą drugą, ta druga to jest czwórka, a ta jest trójka, no ale razem tworzą, jak widzicie, narożnik. Nie bez powodu tutaj jest taka deska, bo tutaj jest deska, żeby sobie postawić ewentualnie jakąś kawę, herbatę. Tak samo z tej strony, jak i, moi drodzy, z tamtej. Takimi balami jest to, jak widzicie, tutaj na bokach wykończone, żeby to wyglądało fajnie i tak samo jest wykończona ten coffee table. Co chcę Wam powiedzieć, to jest to, że podoba mi się, jak to wygląda nawet bez tych poduch. Fajnie, bo można się i położyć, i usiąść. Jest to tak nisko, kawowo zrobione. Zmiany, jakie jeszcze zaszły, to jak widzicie tutaj na tyłach są takie zielone ścianki z takich liści sztucznych, tutaj z różyczkami i te różyczki wiszące, ci co pamiętają, na początku były. Wiszą też takie dwie ozdoby, tam wisi taki ptaszeczek jeszcze, no i pełno różnych lampeczek, które palimy wieczorami, ale jak jest ładna pogoda. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego, jak mąż zbudował tutaj, dosłownie na styk, jak na wymiar. Taki fajny, widzicie, wypoczynkowy zestaw. No i tutaj jeszcze stoi sobie ta tujeczka. Całkiem fajnie to wygląda. Coś jeszcze muszę położyć tutaj na stół, ale dopiero teraz, tak wiecie, to wszystko wyjmuję, bo ma być ładna pogoda przez parę dni. Pokażę Wam, moi drodzy, mojego męża projekt. Wymyślił, że kupi drewno i zrobi nam pod altankę, pod gazebo dwie sofki, może tak to powiem, nie ławki, tylko sofki. Właśnie kupił takie drewno, zobaczcie, te na boki jest takie grube, fajne, jak bale trochę, a tutaj różne deski i teraz tak układał i kombinował, co tu zrobić, żeby to wyglądało jak najlepiej. Tu jest reszta drewna, będzie też coffee table zrobiony z takiego drewna.
Także zobaczycie, jak to wszystko tutaj wyjdzie. Mogę Wam też powiedzieć, że u nas w sklepie, w sklepach ogólnie takie drewniane sofki czy coś są okropnie drogie. Są, wiecie, z plastiku, są trochę tańsze, ale są też, no, takie, wiecie, no, oklepane, wszędzie są takie same. Za ten materiał, o, dokładnie za ten, co tutaj widzicie, mąż wydał 200 funtów i jeszcze na gwoździe 35 funtów. I podoba mi się to nowe miejsce do nagrywania. Zobaczcie, jaki tutaj można mieć relaksik. Jest naprawdę bardzo przyjemnie, przytulnie, wygodnie można usiąść, można się też położyć. Fakt faktem, ja mam taki śliski dzisiaj dres i trochę się zsuwam <laughs> na tych moich poduchach, ale powiem Wam, że ogólnie super. Jest już tak ciepło na zewnątrz, że kawę chyba wypiję tu. I to jest coś, na co czekam zawsze cały rok, żeby wypić kawę na zewnątrz. No i tyle, moi drodzy. Dajcie znać, czy Wam się podobają te zmiany. Powiem Wam, że długo szukaliśmy też zestawu mebli tutaj. To gazebo ma 2,5 chyba na 2,5 albo 2,40 na 2,40, więc nie jest za duże. A ten narożniczek, on jest taki zgrabny. Pokażę Wam go jeszcze, jak zdejmę poduchy, bo teraz jest bez sensu, jak on wygląda bez nich, bo całkiem też fajnie wygląda i wcale nie musi być z tymi poduchami. Mamy miejsce, gdzie możemy usiąść przy grillu, mamy miejsce, gdzie możemy sobie wypić kawę fajnie. Także powiem Wam, że super. Jeszcze przyniosę świecznik, który dostałam od Kasi, bo schowałam go do domu, jak były deszcze, ale teraz myślę, że spokojnie mogę go też wyjąć. Fajne te kwiatki z tyłu mnie. Tak wiosennie, letnio, bardzo mi się podoba. I przyniosłam, postawiłam jeszcze tutaj tą donicę, tak żeby fajnie tutaj sobie, widzicie? O, stała. Przyszłam sobie na suszki, myje mi się podłoga, Jessiczka ogarnia, mopuje, a ja mam przerwę na lunch. Właśnie robię, moi drodzy, taką oszukaną jarzynową sałatkę. Marchewki wyciągnęłam z zupy, specjalnie więcej ich ugotowałam. Mam tutaj ogórki korniszone, cebulę, jabłko bez pietruszki, ananasa mam. Ugotuję jeszcze 4 jaja. I to prawie tak jak jarzynowo, może jeszcze coś tam dokroję, typu, nie wiem, pora. I powiem Wam, że to też jest bardzo fajna sałatka, taka trochę inna i na pewno jeszcze dodam natki pietruszki, ale to jest opcjonalne, bo wiem, że nie każdy lubi. Pokażę Wam, moi drodzy, co ostatnio widziałam na YouTubie i bardzo ludzie to polecali. To jest Furminator, taki, to jest chyba firma, prawda? Albo nie, to jest urządzenie, które się tak nazywa, tej firmy oryginalnej i stwierdziłam, no, że jak widziałam, jak to usuwa leniejącego kota, jak usuwa tą sierść w sensie z niego, no to byłam pod ogromnym wrażeniem, a my naprawdę borykamy się z tym. Tak, to coś dla Ciebie, Rabuś. Chodź, zobacz, co ja mam. I będziemy zaraz testować, pokażemy, czy to działa. Zobacz.
No, tak to wygląda. To jest nawet takie, no nie jest takie, a nie wiem, do czego to służy, aha. Przeciągniemy raz i zobaczymy. A, poczekaj, najpierw Rabuś, zobacz, poznaj urządzonko, takie fajne. Dobry kiciuś. Chodź na chwileczkę, chodź. Przejedziemy raz i zobaczymy. O kurde. Dobry kiciuś. Zobaczcie, zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie.
Mama?
Poczekaj, Lila, ja przeciągnęłam tylko dwa razy. Widać te włosy? Nie uciekaj, Rabuś. No to czuję, że to będzie grubo. O, myślę, że to będzie niezłe.
Co się stało? Co się stało?
Artur, to jest niezłe. No, dobra. Pousuwamy trochę, Rabuś, wiesz? Pousuwamy trochę te kłaczki. Dobry kiciuś, dobry rabulek, dobry niuniuś. Wspaniały kiciuś. Zobacz, co mamy tu. O,
Dobra, kotek, ja jadę.
ale ty nie uciekaj, niuniuś. Nie uciekaj, a tego dużo będzie, wiesz?
Kajusia, jadę na razie.
No na razie.
Zamknij drzwi.
Matysia niech zamknie.
Matylda, zamknij drzwi.
One odfruwają.
Kochani, zobaczcie, ile już sierści dostaliśmy od niego.
Masz ostrość? A pokaż, jakiego tutaj. Pokażę zaraz, ile jest na tej szczotce. Patrz.
Ile?
No mnóstwo szczot.
No Robiniu, mu się to nie podoba.
Nie, nie jest źle. Zobacz. Moi drodzy, zobaczcie, jakbyście nie wierzyli, tyle wyczesałyśmy z Lilą, z Rabusia, którego Lila i tak często czesze. Wszystko się unosi w ogóle w powietrzu. Już, Lilusiu, muszę teraz podkurzać i siebie też. I powiem wam, że... Nie, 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 poczekaj, Lila, zaraz to odkurzę, że to jest super. No zobaczcie. Rabuś, jaki ty jesteś pięknie wyczesany. Ale wszystko lata, muszę to posprzątać.
Dobra, dobra.
Hejka moi drodzy, byłam ostatnio w Primarku. Nie wiem właśnie tylko, czy wy się dowiecie w tym materiale, czy w innym, bo nagrywam Dzień Dziecka jako osobny film, ale stwierdziłam, że muszę wam dodać do któregoś materiału, co kupiłam sobie w Primarku. Torebka nam się całkowicie podarła, ale pokażę wam, co tutaj wpadło. Nie będę teraz mierzyła, będę wam na bieżąco później we vlogach pokazywała, co ja tam kupiłam. Też wyciskałam przed chwilą małego pryszczyka, bo chyba wykrakałam, że nie mam ostatnio żadnych krust i mi jedna wyskoczyła. Mianowicie zakupiłam sobie takie fajne spodenki jeansowe, zobaczcie, super są. I tutaj mają takie, ja generalnie nie lubię czegoś takiego, bo to się później, wiecie, wywija, podwija i nie przepadam, no ale w tych spodenkach wyglądałam najlepiej. To jest rozmiar 10, takie spodenki zawsze biorę w większym rozmiarze, no bo wiecie co, w nich trzeba jeszcze siadać i czuć się komfortowo. Także tak wyglądają te spodenki. Cena ich sklepowa to było, to jest europejskie 38, już Wam mówię, 10 funtów. Za 10 funtów zapłaciłam za te spodenki. Następna rzecz, jaką Wam pokażę, to są takie, jak się nazywają, kolażówki? Coś w tym stylu. I to są, zobaczcie, takie oto leginsy. Po prostu zwykłe leginsy. One mają tutaj jakiś napis.
Nawet nie widziałam jakieś nawet różowe, ale wydawały mi się one, wiecie co, najbardziej takie masywne. Mam nadzieję, że to będzie fajnie ściągać, chociaż widzę, że tu ma taką cienką gumkę, czego nie lubię. No ale generalnie potrzebowałam takich spodenek do dłuższych koszulek. Padł mi akumulator, moi drodzy. No i te oto spodenki zapłaciłam za nie 7 funtów, z tego co pamiętam. O, jest jeszcze metka, dobra. Pineapple jest na nich napisane, więc możliwe, że tutaj też jest. Tak, tu jest napisane ogólnie pineapple, czyli ananas. Dance Studio, tu jest w ogóle napisana jakaś seria, 7 funtów. Także dwie pary takich, wiecie, krótszych spodenek. Jest coraz cieplej, więc wpadły takie spodenki. Pokażę Wam też, jaką sobie kupiłam torebkę. Spodobała mi się. Jak ją zobaczyłam, to stwierdziłam, że jest naprawdę bardzo fajna. Cena tej torebki to było 10 funtów. Spodobała mi się, bo ja mam taką torebkę jedną, czarną, fajnej wielkości, czyli nie za dużą, nie za małą, ale ona już ostatnio mi się troszeczkę zniszczyła, więc wzięłam sobie tą. O, jeszcze nie wyciągnęłam tych wszystkich, wiecie, papierów. W środku ona ma miejsce na telefon, zasuwaną jeszcze w środku taką, wiecie, kieszonkę. No, ogólnie spodobała mi się, ma tutaj pasek, mogę sobie go, jest taki też grubszy trochę, można go regulować, trzeba go odpowiednio przewiązać, naprawdę śliczna, klasyczna torebka. Wzięłam też waciki, bo były po 50 pensów, pół funta, więc stwierdziłam, że też przydadzą się. Mam tu też, moi drodzy, piżamkę. Jak można być w Primarku i nie zakupić sobie piżamki? No ja tego nie rozumiem. Więc tym razem wybrałam sobie taką piżamkę i jejku, ja nie wiem, co to jest za materiał, ale to jest tak mięciutkie, takie puszyste, ale to jest takie miłe w dotyku. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale to jest taki jakby pluszek cieniutki. Można regulować w ogóle te ramionczka i tak wygląda ta bluzeczka. Ten kolor mi się bardzo spodobał, że jest taki zielony. I do tego, jak widzicie, są takie spodenko, majteczki. Uroczy komplet. Matysia chyba kupiła sobie też podobny. I cena tego kompletu, jejku, 7 funtów, pamiętam, bo nie mam metki, bo go przymierzałam. Następna rzecz, moi drodzy, to jest taka najzwyklejsza czarna, basicowa na ramionczka, taki t-shircik na ramionczka, taka koszulka, nie wiem jak to się nazywa. I to jest rozmiar, mały rozmiar 10-12, SK 2,50. Ona kosztuje tylko 2,5 funta, także one są bardzo tanie. Następna rzecz to jest taki komplet majteczek stringów, czarne, białe i czarne, po prostu 2,5 funta, 3 pak, więc bardzo się opłacało. Kolejna rzecz to też spodenki. Widzicie, trzy rodzaje spodenek, jedne jeansowe, jedne takie kolarki, a teraz takie normalne, klasyczne, krótkie spodenki granatowe. Czarnych już nie było w tym rozmiarze, który chciałam, więc stwierdziłam, że biorę takie. Cena 2,5 funta, także też groszowa sprawa. Kolejna rzecz, jaką sobie kupiłam, to do robienia, widzicie, maseczek, żeby zebrać sobie wszystkie włosy do tyłu. Przepiękną taką maskę na głowę, myszka Miki, ona kosztowała też 2,5 funta, widzicie, tutaj widać, jak ona jest tam założona. Tak ją sobie na głowę zakładamy, bardzo mi się spodobała.
Następna rzecz to są takie basicowe, ale jednocześnie bardzo ładne, taka jakby koronka i one są antypoślizgowe. Takie widzicie stópeczki koronkowe i wybrałam w cielistym kolorze i one kosztowały, to jest chyba dwupak, tak, cena, 2,5 funta. Kolejna rzecz to jest koszulka. No jak ja mogłam być w Primarku i nie kupić koszulki? To jest koszulka z napisem Sprite i chyba ją kupiłam na dziale męskim w ogóle. Bardzo często zjeżdżam na dział męski, bo oni mają fajne koszulki. Kupiłam ją w rozmiarze chyba XS. 6 funtów za nią zapłaciłam. XS męska, zielona. I to jest Sprite'a taka koszulka. Fajnie, bo mąż sobie kupił, zaraz Wam pokażę, bo też tutaj leży. W kolorze takim przepiękna, jeszcze chyba ładniejsza, Fanta. Ja mam Sprite'a, on ma Fantę, więc bardzo fajnie. Mam też Coca-Coli, więc możemy jeszcze Matysię ubrać w Coca-Colę. Też będzie śmiesznie. I jeszcze jedne majteczki, one są z takiego chłodnego materiału. Jedne są takie, widzicie, one już są bardziej takie zabudowane, takie należące do wygodnych. Jedne są takie fioletowe z wzorkiem. Jedne są gładziutkie, fuksjowe, a jedne są po prostu zielone. I trzypak takich majteczek kosztował 5 funtów. One są już takie większe. I mam jeszcze tu dwie, dobrze mówię, dwie rzeczy. To jest taki naszyjniczek za 2 funty. Posrebrzany. No wiecie co, taki normalny. Mam nadzieję, że to jest widać. I jeszcze wzięłam konturówkę do ust w kolorze takim brudnym fiolecie, bym powiedziała. Do jakiejś pomadki. Ja bardzo rzadko używam konturówki, a mam w ogóle tutaj takie wystrzępione usta, co jest ogólnie moją wadą. Kiedyś chciałabym coś z tym zrobić. Wiecie, takie po prostu wystrzępione, wystrzępione. Nie podoba mi się to, ale póki co może chociaż konturówką powalczę. I to są moje zakupy z Primarka. Dajcie znać, czy coś Wam się podoba. Zapraszam, Liluniu. Tam, gdzie jest taka długa łyżeczka. No, zapraszam na lody. Ale jest ciepło, co? Smacznego.
Dziękuję.
O, i Matysia przyszła do nas. Siadamy sobie na lody?
No.
Ekstra.